O, cześć kochane dzieci! Z tej strony Pani Zima. Zobaczcie, kochani, jaką piękną zimę wyczarowałam w tym roku. Jest cudownie. Powiedzcie mi, czy zdążyliście nacieszyć się już tym śniegiem? Czy ulepiliście już może bałwanka? Zjeżdżaliście na sankach? Mam nadzieję, że tak. Kochani, zima jest cudowną porą roku, szczególnie teraz, kiedy jest tyle śniegu, jest tak biało i można się bawić bardzo fajnie na śniegu. Ale uwaga, zima może być też niebezpieczna. Mam dla Was kilka zasad, które musicie koniecznie przestrzegać, żeby zima była nie tylko super, ale również bezpieczna. Na pewno musicie się na taki mróz bardzo cieplutko ubrać. Pamiętajcie o ciepłej kurtce, czapce, szaliku oraz rękawiczkach. Nawet jeżeli rodzice zawożą Was do przedszkola samochodem, pamiętajcie koniecznie o ciepłych rękawiczkach. Pamiętajcie również, żeby nie strącać sopli z dachów oraz e, z drzew. One mogą być bardzo ostre jak brzytwa. Nigdy nie zjeżdżajcie na sankach w pobliżu y, ulicy oraz zbiorników wodnych. Może to być bardzo niebezpieczne i źle się na Was skończyć. Pamiętajcie również, żeby nigdy nie wchodzić na zamarznięty zbiornik wodny, nawet jeżeli Twój najlepszy kolega Cię do tego namawia. Wkrótce zrobi się już ciemno. Pamiętaj o odblaskach, to dla Twojego dobra. Również pamiętajcie, żeby zawsze bawić się na śniegu pod opieką dorosłego, bo wtedy się należy słuchać. Dobra, już więcej nie zanudzam. E, przyszłam tutaj do Was, żeby ogłosić dla Was konkurs. Kochani, e, bardzo bym chciała, żebyście stworzyli piękny zimowy krajobraz, taki jak widzicie tutaj.
Mogą być również na tej pracy bałwanki, zjeżdżające dzieci na sankach, na łyżwach, na nartach. To już od Waszej wyobraźni zależy. Kochani, technika jest dowolna, to od Was zależy, jak ta praca będzie wyglądała. Liczę na Waszą kreatywność. Macie czas dwa tygodnie. Wiecie o tym, że warto brać udział w konkursach, ponieważ zawsze są wtedy super nagrody. Okej, ja już więcej nie przynudzam. Wy zabierajcie się do pracy, yy, stwórzcie jak najpiękniejszy krajobraz zimowy, a ja pędzę na zabawę z moim śnieżnym psem. Pa, pa!